No właśnie ten farciarz, kuźwa, w ramach zemsty za moje pięć sandaczy przypiął suma.
Dobra, dobra.
Zaraz mu się mordka uśmiechnęła.
<laughs>
O właśnie, tak.
Gdzie, jedzie, jedzie. Chcemy go zobaczyć, tylko bo ja...
Gdzie? Przecież nie podniesiesz go.
Jak się podniosę, już jest blisko. Teraz będzie odjazd, kurczę.
Tak? Uważaj, żeby mi pontonu nie pociął, kuźwa.
No tak, bo jakby... No kurde. Z takimi... No patrz, no patrz.
<laughs>
No pokaż. Ale nie jest duży. Nie jest, nie jest.
No kuźwa.
Rekord jakiś nie jest, natomiast...
No ale nie będziemy, będziemy go wciągać, kuźwa, do tego, do, do, do pontonu.
<laughs> Ty, pan, to jak twój to, to ładujemy do środka.
Pierdolę, kuźwa.
Nie, to taki będzie, kurde, zdyszka. piętnaście.
Cicho, cicho, kuźwa, uważaj, uważaj. Cicho, bo mu sum odpalił, kuźwa, wiesz? Włącz, włączył czwarty bieg, wiesz, kuźwa.
Jedziemy. Ale się zachowuje niepoważnie.
Cicho, Stefan, kuźwa. Dobra, później zadzwonię, dobra, na razie. A to jest właśnie obraz, obraz tej, tej rybki, którą holujemy na echu.
Tak. Tak jest. No, jeszcze, jeszcze za chwilę. Nie, to będzie kurwa. Coś, coś mi tu, wiesz, tak na piętnastką taką śmierdzi tutaj co najmniej, albo...
Nie, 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 mi się wydaje, że on nie będzie mniejszy od tamtego.
Myślisz?
No tamten może, wiesz, po to, nie ta kryjówka, może to jest miejscowy.
<laughs> Lokalny, kurwa.
Dawaj go do góry.
Yeah.
Jest, kuźwa.
Masz go? Widzisz go?
Mam go, mam go, mam go.
Me.
Mamy go.
Taki metr.
Pierwsze wyjście, ale buźka fajna.
Piękny. Piękny, metróweczka. No lepiej.
No myślę, że lepiej. Myślę, że myślę, że gdzieś koło metra dwadzieścia, metra trzydzieści.
Jesteś pewny?
No to nieudane wyjście, kuźwa, nieudane. Proszę, oddaję, oddaję.
Dziękuję, tak. Tak, to było. Był bliski kontakt.
Nie odhaczy się, kuźwa.
Nie odhaczy się za No nie chcę ci tu robić.
No. Wbijasz mu. To ta guma musi się iść śpieszyć.
Jest.
Dobra, no to teraz go
Teraz, o kurde, czekaj, ja go, trzymaj film jeszcze. Ja go podniosę, wiesz, i...
Tak, ja cały czas. Żeby się nie wyłożył.
Nie, bo już kurwa brudny.
Odtąd dotąd. I go, go zaraz będę mógł zmierzyć. No to co, pasuje. Masz? Filmujesz? Ale.
O Boże.
Boże. No
Nie, został wypuszczony.